Żeby protony chciały biegać po zamkniętym tor- kołowym torze akceleratora, musimy stosować pole magnetyczne. Mamy tu przewodnik prostoliniowy miedziany, który charakteryzuje się niskim oporem elektrycznym i dużą koncentracją elektronów, do którego będę przykładał różnicę potencjałów elektrycznych, czyli napięcie, czyli zwykłą bateryjkę cztery i pół woltową. Jeżeli przyłożę pole, jeżeli przyłożę napięcie, to, to wyindukuje się tu pole elektryczne, które, jak widzieliśmy wcześniej, przepycha ładunki, czyli spowoduje, krótko mówiąc, przepływ prądu. I teraz tak, zobaczymy, co się stanie w momencie, w którym podłączę ten przewodnik miedziany do prądu. Oczywiście ono, ten przewodnik znajduje się w polu magnesu stałego. Widać, że nastąpiło, nastąpiło jego odchylenie w moją stronę. Jeżeli teraz zmienię biegunowość tej baterii, czyli zmienię kierunek przepływu prądu, no to zgodnie z regułą lewej ręki siła powinna zadziałać w drugą stronę, czyli poprzeczka powinna odchylić się w Państwa stronę. I widać, że się odchyla. Czyli to jest, to może być tłumaczone na dwa sposoby. To znaczy, jeżeli jest cząstka poruszająca się w polu magnetycznym, no to ona ze strony tego pola doznaje działania siły, która po prostu chce ją, chce ją odchylić. Ale możemy też sobie wytłumaczyć to w drugą stronę, to znaczy, że jeżeli płynie przez przewodnik prostoliniowy prąd elektryczny, to indukuje się pole magnetyczne, które z kolei oddziaływuje z polem magnetycznym tego magnesu stałego, czyli następuje oddziaływanie odpychające. Tak, czyli mamy pomysł taki, żeby po prostu w związku z przepływem prądu uzyskiwać pola magnetyczne, które będą odchylały nam cząstki w polu. Więc tak, tutaj mamy taki prosty pokazik, że mamy jedną taką zamkniętą ramkę z prądem elektrycznym. E, tu jest na takim żurawiu, który ułatwia po prostu łatwy ruch, który umożliwia łatwy ruch e, w wyniku, w wyniku niskich oddziaływań. Jeżeli zamknę teraz, jeżeli widać tak, jeżeli prąd nie płynie przez, przez ramkę, nie dzieje się nic, a jeżeli teraz zamknę przepływ prądu tym prostym kluczykiem, widać, że jest przyciąganie albo odpychanie. Czyli układzik zachowuje się tak, gdybym, jak gdybym przepuszczał przez niego prąd, pojawiałby się tutaj po prostu mały taki magnesik. Ale taki jeden, taki jeden, yy, taka jedna rameczka to jest za mało, mogę, mogę nawinąć wiele takich zwojów obok siebie i po prostu połączyć ich działanie. Widać znowu, jeżeli nie ma prądu, nie ma żadnego działania. Zamykam kluczyk, jest silniejsze przyciąganie, co widać gołym okiem. Albo silniejsze odpychanie. Ale żeby wzmocnić działanie pola magnetycznego z takiego solenoidu, ja muszę włożyć do niego coś, co to pole, co to pole po prostu zwielokrotni, czyli rdzeń ferromagnetyczny. Ferromagnetyk to jest taka substancja, która charakteryzuje się tym, że ma swobodne momenty magnetyczne. Jeżeli one są w zewnętrznym polu, to one się ustawiają mniej więcej w jednym kierunku, co powoduje właśnie wzmocnienie pola wychodzącego z elektromagnesu. Czyli tak, tu mam nawiniętą taką ceweczkę, do której środka jest włożony zwykły gwoździk ze stali nierdzewnej.
Widać, że jeżeli prąd przez niego nie płynie, nie ma żadnego oddziaływania. A jeżeli zamknę przepływ prądu, widać, że zachowuje się to jak magnes. I takie urządzenie nazywamy elektromagnesem. Otwieram prąd, oddziaływanie ustaje. I my elektromagnesów używamy właśnie do, do odchylania torów wiązek w L H C. Oczywiście nie są to elektromagnesy tak małe, tylko potężne, kilkudziesięcio, potężne kilkudziesięciotonowe magnesy, elektromagnesy, które zrobione są w ten sposób, że znaczy zasada działania elektromagnesu jest taka, że jeżeli po prostu puścimy przez cewkę większy prąd, to wyindukowane pole będzie większe. Więc chcielibyśmy pompować w taką cewkę bardzo dużo prądu. Żeby to było możliwe, to ja muszę mieć cewkę z metalu, który wykazuje efekt nadprzewodnictwa. To znaczy schłodzony poniżej pewnej krytycznej temperatury stawia znikomy opór elektryczny, który jest tak mały, że mogę pompować w niego nawet kilkaset amperów prądu. I teraz tak, mam tutaj ostatnie doświadczenie z tego zestawu, które obrazuje, co się w tym L H C tak naprawdę popsuło. Tu mam kawałek drucika stalowego, który jest po prostu zwykłym oporem ohmowym, no i podłączony jest do źródła prądu. Zobaczymy, co się stanie, jak zamknę przepływ prądu przez ten drucik. Widać, że się bardzo grzeje. Nawet widać, że świeci. A folia polietylenowa, która jest łatwo topliwa, przechodzi jak przez masło. Tym zjawiskiem rządzi reguła Joule'a-Lenza, która mówi, że jeżeli przez przewodnik płynie prąd elektryczny, to wydziela się na nim ciepło, które jest wprost proporcjonalne do kwadratu prądu, który przez niego płynie, jego oporu ohmowego i czasu przepływu prądu. E, I tego typu zjawisko stało się właśnie w jednym, w jednym z wielkich elektromagnesów w L H C. To znaczy, proszę sobie wyobrazić tak, jeżeli mamy cewkę, która ma ten znikomy, zero, praktycznie zerowy opór elektryczny, pompujemy, pompujemy w niego kilkaset amperów prądu, ale gdzieś na jego obwodzie znajduje się mm, defekt konstrukcyjny, który ma opór wyższy niż zero. No to jeżeli pompujemy przez niego kilkaset amperów prądu, które jak mówiłem w regule Joule'a-Lenza podnosimy do kwadratu, no to powoduje to, że tak powiem, potężną, wydzielanie się potężnego ciepła. Cały pojemnik jest zanurzony oczywiście w ciekłym helu, żeby efekt nadprzewodnictwa był utrzymany. No i ten pojemnik musi być jakoś zamknięty. No jeżeli pojawia się potężne ciepło, no to hel zaczyna odparowywać, czyli powoduje, czyli pojawia się po prostu wzrost ciśnienia par helu nad, nad tym elektromagnesem, co może spowodować rozwalenie pojemnika i krótko mówiąc wylanie helu. W momencie wylania się helu następuje mm, ogrzewanie się cewki, czyli cała cewka wychodzi w związku z brakiem chłodzenia z efektu nadprzewodnictwa i zaczyna się po prostu potężnie grzać, co właśnie miało miejsce w jednym z elektromagnesów. Czyli od tego punktu, gdzie to zjawisko miało, że tak powiem, swój zarodek, nastąpiła taka potężna propagacja ciepła wzdłuż całej cewki i ono się po prostu bardzo efektownie prawdopodobnie spaliło. E, wyciągnięcie takiego magnesu ze stu, ze stu metrów poniżej poziomu gruntu, a on waży około sześćdziesiąt ton, no to jest potężna operacja logistyczna, która niestety wymaga dużej ilości czasu, skutkiem czego L H C stoi nieużywane i zepsute. E, awaria miała miejsce w drugim tygodniu września, w drugim tygodniu działania akceleratora, natomiast y, miało być to zrobione do marca. Z tego co wiem, prace się opóźniły i dopiero w czerwcu L H C będzie oddane do użytku.